Dzień dobry kochani, zaczynamy od moich szybkich zakupów. Poszłam po chleb, okazało się, że wzięłam jak zwykle znowu więcej rzeczy. Zaczynając od chleba, tutaj mam standardowy chleb Ulman szarpany i zobaczcie, za kilogram chleba kosztuje już dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeszcze w tamtym tygodniu był po siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak więc cena y, chleba już zaczyna przerażać. Oczywiście to jest za kilo. Natomiast tutaj mam połówkę chleba i no, trzynaście złotych. Dalej mam erytrytol, erytrytol, bo będę znowu malinki robić i tak stwierdziłam, że słodzę właśnie ten sok z malin erytrytolem. Tutaj mam trzy razy kefir, trzy razy skyr jogurt pit, trzy ogóreczki, ser mozzarella, tak myślę, że może tosty zrobimy. Pomidorki malinowe moje najlepsze. No i figi dorwałam już takie ładne, co prawda jeszcze są drogie, bo cztery złote za sztukę, natomiast no, stwierdziłam, że wezmę. Mikołaj lubi jeść, ja też lubię, więc wzięłam. Dobrze, dzisiaj kończę ten sok z malin, dlatego że wczoraj już mi się nie chciało robić, a przy Mikołaju wiedziałam, że na pewno bym tego nie ogarnęła, więc dzisiaj robię. Jak widzieliście, przecisnęłam sobie maliny przez ściereczkę, no i wyszło mi tutaj tyle. Ja wiem, ile tutaj jest? trzy litry, trzy litrowy słoj, trzy litrowy garnek? Tak wydaje mi się, że tak, bo parzyłam w czterolitrowym, a teraz mam trzylitrowe. Tutaj dodałam takie pół szklanki takiej, pół szklanki erytrotyl, erytrotylu. E, tak, i no i zagotuję to. Jeżeli się zagotuje, zejdzie trochę ta piana taka e, z właśnie z tego soku, to będę przelewać do tych słoiczków. Tak jak Wam mówiłam, mam takie malutkie i okazało się, że mam ich tylko dziesięć, tak więc mam nadzieję, że się zmieści. Jeżeli nie, to będę musiała jechać do sklepu i mm, dokupić jeszcze słoiczki. No i tak, i ja tutaj będę do tych słoiczków będę lać taki gorący wręcz ten sok, od razu będę zagoto- będę zakręcać E, od razu będę zakręcać, no i to się w sumie ma zapasteryzować samo. Natomiast jeżeli by mi nie chwyciło, to wkładam do piekarnika nagrzanego sto sześćdziesiąt stopni, grzanie od dołu, e, i trzymam piętnaście minut i wtedy się taki słoiczek zapasteryzuje i się nie psuje. Mm, jak widzicie, mam tutaj bardzo dużo tego soku, bo no trzy litry, dałam tylko pół szklanki cukru, pół szklanki erytrotylu. E, natomiast no jest kwaśny, ale tak jak już Wam wczoraj mówiłam, nie, w poniedziałek Wam mówiłam, e, że mm, właśnie, e, no ja nie słodzę, jest mocno kwaśny. Dodałam tutaj jeszcze pół, e, soku z cytryny. E, no i to się tak tutaj ogarnia. Natomiast tutaj jest ten mój bigos, o mąż już tutaj jadł go. E, ten mój bigos, którego ja robię, i tutaj jest, e, kiełbaska, boczek wędzony, mm, karkówka, e, w sensie takie, wiecie, mięso z karkówki, e, kapusta kiszona, ja robię tylko z kiszonej kapusty i to jest już taki bigos z trzeciego dnia. Czyli zaczęłam w niedzielę, mm, no i dzisiaj dopiero zaczynamy go jeść, jest z trzeciego dnia, tak jak Wam mówiłam, e, że taki właśnie robię. Tutaj pokrywkę brudną od łyżek. E, no, więc tak. Taki dzisiaj u mnie, e, dzionek. Naleję i pokażę Wam, czy mi wystarczyło, czy mi zostało coś. E, no i będziemy pić, myślę, już ten soczek. I oczywiście nie obyło się bez problemu. Zakręciłam sześć słoiczków, e, z dwunastu i nie mogę zakręcić, bo mm, nie trzymają mi zakrętki. I genialny patent moich rodziców, <laughs> czyli bierzemy sobie zakrętkę, bierzemy sobie młoteczek, w moim przypadku jest to mm, ten rozbijacz do kotletów, tak, już sobie go ubrudziłam właśnie malinami, sokiem z malin. Yy, I młoteczkiem bijemy sobie w... <laughs> młoteczkiem uderzamy właśnie tutaj w te części, yy, żeby one były bardziej zagięte jakby do zakrętki, tak? Yy, I dzięki temu takie właśnie zakrętki mm, zakręcą nam słoik. No, taki szybki tip, yy, genialny od moich rodziców i to się zawsze sprawdza. Nawet jeżeli macie bardzo stare już takie zakrętki, no ja mam, co prawda w tamtym roku kupowałam i już mi znowu nie trzymają, więc za rok już będę musiała wymienić, ale jeszcze na, te, mm, na ten sezon już te zakrętki będą jeszcze. No, chodzi właśnie o to, żeby ten dzyndzelek, e, sobie jeszcze bardziej zakrzywić. Tak normalnie palcem ciężko to zrobić, ale właśnie młoteczkiem albo czymś takim, wiecie, ciężkim możecie to zrobić. Sprawdźcie, bo to się genialnie sprawdza. I zrobione mamy dziesięć słoiczków, osiem właśnie tych takich mniejszych, a tutaj mam troszkę większe, e, dwa. E, I co? No i w większości robiłam właśnie tym patentem, że musiałam poobijać, e, zakrętki i teraz trzyma to świetnie. Teraz czekam, aż to wyschnie, poobracam, sprawdzę, czy jeszcze tam się gdzieś nie leje.
Jeżeli się będzie lało, tak jak mówię, zapasteryzuję. No więc mam dziesięć i tutaj mam już taki praktycznie do wypicia teraz, bo tyle mi zostało, więc to pewnie wypijemy. I takie soki, myślę, że nam <laughs> do października przy dobrych wiatrach do listopada wystarczą te słoiczki, bo jak będzie choroba, no to po prostu będziemy na bieżąco to zużywać. Robię praktycznie z roku na rok taki sok z malin i z przetworów tylko to robię, bo resztę dostaję tam od rodziców bądź kupuję, jeżeli coś potrzebuję. Robię tylko soki z malin. W tamtym roku robiłam jeszcze sok, syrop z pigwy, natomiast jeszcze nie zużyliśmy tego, więc z pigwy w tym roku nie będę robić. Natomiast sok z malin robię każdego roku i każdego roku nie utrzyma się nawet na taką konkretną zimę, styczeń, luty, dlatego że wypijemy to wcześniej, czyli na takie jesienne przeziębienia jest idealna, z herbatką, z cytrynką, z miodkiem, no genialna. Dzień dobry, zaczynam dzień od, w sumie już zaczęłam, bo zaprowadziłam Mikołaja do żłobka i poćwiczyłam, a teraz zrobiłam sobie właśnie moją granolę i czekam aż, no i poczekam, aż mi się ona rozmoczy. Tutaj mam wodę z cytryną i tutaj dałam sobie sok z jednej cytryny i letnią wodę, dlatego że gardło nadal mnie boli, nie mogę niczym tego zwalczyć i tak myślę, że dzisiaj może wypłukam gardełko sobie płynem Lugola. Bo pamiętam, że jak miałam anginę, to to dużo pomogło i tak myślę, że, że właśnie może to też pomóc. Tak więc zaczynamy dzień, zobaczymy, co dzisiaj będzie w dniu. Dzień dobry w środę jeszcze raz, no i życzę Wam miłego dnia. Pogoda za mną, jak widzicie, jest bardzo średnia i nie wiem, czy mnie tutaj widzicie dosyć dobrze. Nie wiem, czy nie od tej strony Was, o, może tak będzie lepiej, co? No, tak myślę, że tak będzie lepiej, więc tutaj Wam powiem co i jak. Zrobiłam sobie jeszcze jedną wodę z cytryną i tutaj mam również kawę, której napiłam się łyczek i poszłam sobie wypłukać gardło tym płynem Lugola, bo no tak jak mówię, nic mi nie pomaga. Zażyłam wczoraj praktycznie całe opakowanie Strepsils i stopniowo jakby rano jest najgorzej i czym dalej do końca dnia jest lepiej, na wieczór praktycznie nie czuję bólu, jak już wiecie. Pozażywam różne specyfiki i różne napoje ciepłe wypiję. No to wieczór nie mam bólu gardła, a rano jest taki koszmarny ból gardła, że nie jestem w stanie przełknąć łyka wody. I pierwsze co to właśnie, no tak może. I pierwsze co to właśnie Zażywam lekarstwa jakieś takie właśnie, wiecie, nawilżające gardło. No i tak wypłukałam sobie teraz tym płynem Lugora i czekam jeszcze dziesięć minut, żeby mm, mi właśnie to tam działało. Z tego co pamiętam, on działał dosyć dobrze przy anginie, ten płyn Lugola, ale zobaczymy, czy tu zadziała. Bo no nie wiem w sumie, z czego mam ten ból gardła, bo mnie tylko gardło boli przy połykaniu śliny, przy przełykaniu śliny. Natomiast tak normalnie go nie czuję, no i jak jem oczywiście, nie? No to czuję, jak piję, to czuję, a tak nie mam żadnych innych objawów, tylko właśnie taki ból jakby jednej strony gardła, no nie wiem. W każdym razie nie o tym, żeby Was nie zanudzać. Dzisiaj jest środa. Wczoraj był film, w poniedziałek był film, tak więc jeżeli jeszcze nie nadrobiliście tamtych filmów, no to Was zapraszam. A dzisiaj jest środa, dobrze mówię, tak, środa. Jaki, jako takich planów nie mam, tak jak już Wam mówiłam na śniadaniu, gdyż, gdyż co? Gdyż miałam robić szarlotkę, ale, mm, ale mąż kupił pączki. I tutaj mam dwa pączki, w sensie cztery połówki różnych smaków pączek, więc to będę jeść. Tutaj jest, tutaj mam te pączki, które, o których już Wam mówiłam, to są z dobrej pączkarni. Kiedyś ta pączkarnia się chyba stara nazywała, tak mi się wydaje, nie wiem dlaczego jakoś tak mam. Natomiast to są z dobrej pączkarni, to są takie jedne z lepszych pączek, pączków. Mm, więc no nie będę robić właśnie chyba tej szarlotki, bo nie zjemy tego wszystko. Zresztą ja jak zjem takie pączki dwa duże, no to obiadu nie będę jeść, więc to będzie taki mój zamiennik obiadu dzisiaj, tak sobie pozwolę na to. I co jeszcze? Więc tej szarlotki nie robiłam. Wczoraj kończyłam sok z malin, ale to Wam pokazałam na przebitkach i tak mi się wydaje, że będzie właśnie w tym filmie na początku. Do sklepu dziś nie idę, bo chleb mam z wczoraj, który też Wam już pokazywałam właśnie na początku filmu, bo dzisiejszy ten film jest łączony trochę z wczorajszego dnia, takiego jak gdzie tam vlogowałam, trochę z dzisiaj, gdyż wczoraj nagrałam Wam tylko unboxing paczek. No i właśnie miała przyjść do mnie wczoraj jeszcze, miała przyjść jeszcze do mnie wczoraj jedna paczka, natomiast nie przyszła i przychodzi, ma przyjść dopiero dzisiaj, mm, więc może gdzieś tam Wam pokażę a propos tych paczek, co zamówiłam. Bo dla Mikołaja zamówiłam jeszcze takie rozwojowe trochę rzeczy, więc no myślę, że to też będzie ciekawe i jeżeli ktoś szuka, to może to też pomóc. Więc to dzisiaj tak będę robić. Planów jako takich nie mam, obiad mam zrobiony. Mam dużo mm, tych... Mam jeszcze trochę mm, Pomidorków takich ze szklarni od rodziców. I oczywiście mam jeszcze jeden pomidor, mi został z tych zakupów wczorajszych, co Wam pokazywałam, bo zjadłam resztę na kolację. I te pomidorki są genialne w smaku. Natomiast na kanapkę dla mnie y, taki pomidor mały y, jest jakby marnowaniem tego pomidora, dlatego że ja muszę mieć wycięty cały ten środek z całymi tymi takimi kłękami tam w środku z każdego pomidora. No dobra, oprócz tylko z koktajlowego. Więc jeżeli ja mam wykrawać połowę tego pomidora i resztę dawać na kanapkę, to nie uśmiecha mi się. Więc myślę, że tak może sos zrobię pomidorowy z tych pomidorów, bo do sosu pomidorowego właśnie nie muszę wykrawać tego wszystkiego tutaj. I może bym zrobiła na jutro spaghetti właśnie z tych pomidorków. Mam mięso w zamrażarce, więc tak myślę, że może, może by właśnie spaghetti zrobił. No bo dzisiaj mam jeszcze ten bigos, ale na jutro jakby mi się tak wzięła, bo jutro pojadę, jutro jest czwartek, więc pojadę pewnie na zakupy, więc specjalnie znowu nie będę miała czasu na to, żeby coś tam gotować. Więc tak myślę, że może zrobię ten sos do spaghetti z takich pomidorków ze szklarni. No a ten jeden jeszcze dzisiaj dojem, a jutro kupię takie właśnie do jedzenia, bo na kanapkę wolę jednak, najwolę malinowe i, i yy, najbardziej mi na kanapce smakują. Natomiast takie, no to jako przekąska albo jeszcze jeżeli są duże, no to wiecie, to jakoś tam na kanapkę się upcha, czy do sałatki. Natomiast taki mały, no to wykrawać ten środek cały, no to pół pomidora do wyrzucenia idzie. Więc yy, myślę, że będzie dobrą opcją zrobić spaghetti dzisiaj. Tej szarlotki nie będę robić, bo właśnie mamy te, te mm, drożdżówki. A na kolację myślę, że mm, coś tam wymyślę, bo chleb, y, zostaną ćwiartka chleba z wczorajszej połówki. Y, to mm, właśnie mój mąż je chleb, bigos z chlebem. Ja wczoraj jadłam bigos bez chleba, bo stwierdziłam, że jak już chleb jem, będę jeść na kolację, to żeby tego chleba za dużo nie jeść, a staram się właśnie ograniczyć trochę ten chleb, bo wiem, że jak się najem tego chleba, to mam później taki wybity brzuch właśnie od glutenu, więc no ograniczam ten chleb albo no na przykład jem do zupy, nie jem już chleba, czy, czy tylko jem jakąś tam kromeczkę do sałatki, czy, czy w ogóle sałatkę jem bez niczego. Swego czasu robiłam też takie pyszne sałatki właśnie na kolację, ale one są takie czasochłonne, że mm, właśnie na przykład kaszę gotowałam sobie, dodawałam do tego awokado, mango, jajko ugotowane na twardo i takie wiecie, yy, na przykład rukola albo roszponka. Yy, I było bardzo dobre, natomiast to jest strasznie czasochłonne, żeby to wykonać, ale myślę, że właśnie do takich kolacji wrócę jeszcze, bo właśnie żeby się tak zresetować jeszcze i yy, żołądek, <laughs> żeby mógł odpocząć od takich ciężkich rzeczy yy, przed yy, wakacjami, to myślę, że tak jeszcze może Od następnego tygodnia będę właśnie robić na kolację sobie tą kaszę z warzywami, żeby lżej właśnie było i żeby tego glutenu było jak najmniej. Bo właśnie no jednak zapycha trochę żołądek ten gluten i mam taki potem wybity brzuch. W sensie wie, wiecie, nie to, że... Um, no właśnie żołądek jest taki nadęty. To mnie strasznie denerwuje, bo na przykład źle to wygląda w spodenkach, w spodniach obcisłych albo w jakichś takich rzeczach, więc tego nie lubię. Znowu mi tu osa lata. Nie wiem, co z tymi osami jest, ale mi tutaj tak wlatują te osy. Wczoraj to chyba cztery zabiłam, bo już po prostu wszędzie chodziły. I teraz widzę, że znowu wleciała jedna. Nie wiem, do czego lecą, bo w tym na tarasie praktycznie już kwiatki poprzekwitały. No i tylko zioła zostały. A tak to wszystko takie sałata mi nie wyszła, którą ponownie posiałam, więc tak średnio ten warzywniak mój w tym roku. Będę się zastanawiać, czy za rok w ogóle będę robić, yy, będę sadzić coś na tarasie oprócz ziół. No bo zioła to jednak idą. A tak, to tyle. Aha, jeszcze muszę zrobić listę zakupów yy, właśnie na jutrzejsze do sklepu, bo jak pojadę bez listy, to kupię rzeczy niepotrzebne. A tak zazwyczaj sobie robię tak, że robię plan posiłków, co będziemy jeść przez najbliższy tydzień i do tego robię listę zakupów. No i robię to spaghetti. Tutaj już zrobiłam sos, który zblendowałam. Dałam dwie cebulki, czosnek. Yy, co ja tu jeszcze dałam? Papryki, dwie takie malutkie miałam zwykłe. No i te pomidory, które miałam, zblendowałam i teraz czekam, aż się to tutaj wygotuje ta woda, żeby się taki gęsty zrobił ten sosik. Mięso już rozmrażam. W międzyczasie zrobiłam taką sałatkę a la grecką. Dałam tutaj właśnie taką cebulkę czerwoną, trochę sałaty rzymskiej, ogórek, pomidor i ser feta, który już miał krótką datę ważności. I na wieczór, na kolację zaleję to sosem do sałatki greckiej. Myślę, że będzie pyszne i dzięki temu dzisiaj uniknę jedzenia chleba. Więc tak, sos sobie dokończę, jak mi się mięso rozmrozi. Ten tutaj właśnie i będzie już na jutro idealny. No, na razie to tyle. Robię tą listę zakupów, ale tutaj na razie napisałam <laughs> rzeczy, które na pewno muszę kupić i myślę właśnie, co zrobić na obiad za tydzień, w sensie w następnym tygodniu, i nie mam żadnego pomysłu. Robię tą listę zakupów i tak sobie myślę, że chyba już dzisiaj Wam nic specjalnego nie pokażę.
Bo no zrobię tą listę zakupów, zjem te pączki, których jeszcze nie zjadłam, a już jest prawie pierwsza. Wyedytuję tego vloga, no i będziecie go mieć dzisiaj o siedemnastej. Także mam nadzieję, że ten film również Wam się będzie podobał. Jeśli tak, pamiętajcie o łapkach w górę. No i życzę Wam miłego, pięknego dnia dzisiejszego i myślę, że jutro też się zobaczymy. Co Wy na to?